Dzień dobry. Bardzo dużo ostatnio pracuję z osobami nad zmianą programu życiowego w takim stopniu, żeby wyjść z zasilania i z inwestowania w śmierć. Człowiek nie jest istotą śmiertelną, śmiertelne jest ciało, ale mamy to tak głęboko zakodowane, że nie mamy świadomości, że ciało jest domem duszy, ponieważ nie mieli tej świadomości nasi rodzice, ani nasi dziadkowie, ani nasi pradziadkowie. I przekazywana jest ta dezinformacja z pokolenia na pokolenie, aby człowiek uważał się za śmiertelnika i żeby wierzył, że wraz z ciałem umiera cały. A zatem, że jego dusza też umiera. Albo też, w zgodzie z tym, co opowiadają religie, udaje się do kogoś, kogo dana religia uważa za bóstwo. Gdy tymczasem ci, którzy doświadczali śmierci klinicznej, tak zwanego życia po życiu, wiedzą, że istnieje taka przestrzeń duchowa, która wygląda jak łąka błogostanu. Ja też o tym wiem, że ona istnieje i wiem, jakie ona zawiera informacje. I wiem, że my możemy mieć do niej świadomy dostęp, gdy zmieniamy program nieświadomości. To, co przechodzimy jako dzieci, to są różnego rodzaju traumy i zazwyczaj z pogranicza życia i śmierci też. To są strachy, to są zagrożenia, to są różne poczucie bycia niechcianym, przerażenie wskutek presji lub kar fizycznych, bicia, agresji, krzyku. Nawet jeśli nie na nas, to na dorosłych pomiędzy sobą.
Ponieważ oni, nasi dorośli, nie mają czegoś, chociaż o tym mówią, że mają często, nie mają w sobie miłości. Miłości do siebie samych, miłości do partnera, miłości do dziecka, miłości, która powodowałaby, że rodzi się szczęśliwe dziecko, rośnie, nie choruje na żadne choroby wieku dziecięcego, bo choroba to też jest agresja. Rozkwita. Być może stworzymy razem taki program w niedługim czasie, który się nazywa Dom Życia. Bo domem życia dla duszy jest ciało, domem życia dla ciała jest ojczyzna na ogół, a domem życia dla ojczyzn jest ziemia. Dla ojczyzn, dla narodów jest ziemia, planeta, więc mamy potrójny dom. I to jest bardzo dziwne, kiedy się przygląda maleńkim dzieciom. Ja kiedyś byłam zdumiona, kiedy wiozłam w wózku dwumiesięczną może dziewczynkę, a ona zaczęła śpiewać jak delfin, jak delfiny śpiewają. Ponieważ ja znałam ten śpiew delfini, to rozpoznałam, że on jest delfini. Natomiast u dziecka bardzo mnie to zdumiało. Ale okazuje się, że właściwie każdy z nas, Ziemian, Ziemia, mieszkańców tej planety, ma w sobie również całą głęboką wiedzę, jaką ma ta planeta, bo to jest planeta wyjątkowa, planeta życia. I teraz popatrz w świetle tego, co ja ci opowiadam. Możesz to włożyć między bajki, ale możesz na to popatrzeć głębiej. Zobacz w świetle tego, jak choruje Ziemia, jak jest zachorowywana, jak jest obelżywie traktowana. Tak jak my jako dzieci. Tak jak wiele z naszych ojczyzn. Choroba jest ta sama, bardzo obca, bardzo nie z tej ziemi i bardzo nie z tego świata. I wykluczająca szczęście. Osobiste poczucie, czyli życie w stanie szczęścia przeze mnie, przez dziecko, przez człowieka, przez naród, przez narody i przez planetę.
Więc być może stworzymy razem taki program Dom Życia. A ja dzisiaj chcę Ci zaproponować inny. Mianowicie taki. Chcę Ci zaproponować, żebyś się zajął sobą jako skrzywdzonym dzieckiem. Ponieważ wszystkie krzywdy, które były u tego dziecka, są u ciebie w pamięci ciała. Wszystkie bóle, wszystkie traumy, wszystkie lęki, wszystkie przerażenia, wszystkie paniki, wszystkie niemożności, wszystkie bezsilności, cała ciemnota, prymitywizm i co tam jeszcze? Upokorzenia, przezwiska odzwierzęce, modele odzwierzęce i różne inne nieczłowiecze i nieludzkie, nazwę to programy, bo nie wiem, jak lepiej to nazwać. A zatem proponuję Ci zajęcie się skrzywdzonym dzieckiem. Proponuję, żeby zrobić to tak. Z lewej strony, to jest moja lewa ręka. Z lewej strony usadź przed sobą, gdzieś przed sobą, siebie, takiego, jakiego siebie pamiętasz, najbardziej skrzywdzonego jako dziecko. Twój umysł wie. Zobacz to dziecko na tle, tam gdzie ono było. Zobacz, jak ono jest maleńkie. Czy to jest niemowlę, czy to jest roczne dziecko, dwu- czy trzyletnie. Po prostu je zobacz. I teraz z tej pozycji obserwatora, z dystansu twojej dzisiejszej świadomości, zapytaj to dziecko. Kochanie, czego ci brakuje?
I gdy ci powie, czego mu brakuje, poszukaj tego braku w swoim ciele. Rozumiesz? Bo ty też go masz. Wyjmij ten brak ze swojego ciała i rzuć po lewej stronie, ale dalej na lewo od dziecka, na biały obrus. Dobra? Rzuć tam ten brak. Popatrz na dziecko i powtórz pytanie. Kochanie, czego ci brakuje? Rób to powoli i bardzo dociekliwie. Dowiesz się wszystkiego. I gdy dziecko powiedziało ci, czego mu brakuje, poszukaj tego braku w pamięci swojego ciała. Czy on jest w głowie, czy w piersiach, czy w brzuchu, czy gdziekolwiek. Wyjmij go, bo to jest brak, i wyrzuć na lewo, na ten biały obrus, poza dzieckiem, jeszcze wcześniej. To nie jest jego. I przyglądaj się, co się zmienia w dziecku. I pytaj je dalej. Kochanie, czego ci brakuje? I usłysz, co ono mówi. Przenieś uwagę na swoje ciało i zorientuj się, gdzie w pamięci twojego ciała jest ten brak. Gdzie on mieszka? Czy on jest w głowie, czy on jest w piersiach, czy gdziekolwiek on jest, wyjmij go, bo nie jest twój. Jest zewnętrzną, jak to powiedzieć, blokadą, zewnętrznym kodem. Nie ma z tobą nic wspólnego. Rzuć na ten obrus po lewej stronie. Odetchnij i pytaj dalej. Kochanie, czego ci brakuje?
I gdy już wiesz, zorientuj się, gdzie w pamięci swojego ciała masz ten brak, gdzie on jest przechowywany. I wyjmij go. I umieść na tym obrusie dalej na lewo od dziecka. I postępuj tak, krok po kroku, aż to dziecko nie będzie miało żadnych braków, tak samo jak ty. I to dziecko zjednoczy się z tobą, bo jesteście jednym, a braki zostaną na tym odległym białym obrusie. I gdyby cię jeszcze cokolwiek łączyło z obrusem braków, strat i niemożności, to też możesz wyjąć i też go tam umieścić, aż zniknie. A ty będziesz mieć odczucie pełni siebie wewnątrz siebie. I takim też staniesz się człowiekiem. Dzięki temu, że odzyskałeś wolność od tego, co obce, czasem całkiem obce. A ja ci życzę szczęścia, bo to jest cudowny stan życia, w którym człowiek rozkwita. I wszystko wokół niego też. Bardzo ci dziękuję za spotkanie. Dziękuję.